Także przechodzę do tematu. <laughs> Dlaczego to spontaniczne dzisiaj spotkanie? Dlatego, że ostatnio w końcu u mnie kliknęło, w końcu miałam taki naprawdę game changing odkrycie. Um, Sara robi, ta moja mentorka od Rapid Relief Technique, robi nowy kurs i tam wytłumaczyła w końcu, co to znaczy, że wszystko, czego chcesz, jest wokół ciebie, tylko ty tego nie widzisz. Ona po prostu mi o tym mówiła, wiecie, już ile ja tam jestem, ze trzy lata. I ja zawsze tak, na początku to było takie, ale co? Ale jak? No to gdzie te miliony? Przecież jak chcę te miliony, no to gdzie one są? Ale jak to ich nie widzę? Na początku jeszcze miałam taki, taki krok, że aha, to może ja, to nie jest to, czego ja chcę, bo też jest tak, że wiele rzeczy, które my tak chcemy, świadomie tak naprawdę tego nie chcemy. Więc to są właśnie takie też kroki, ale w końcu jak już się tak więcej e, uwolni, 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 no to już bardziej wiadomo, czego tak naprawdę chcemy. I ostatnio właśnie ona powiedziała, że wszystko, czego chcesz, jest wokół ciebie, tylko tego nie widzisz ze względu na twoje blokady. I już od razu tłumaczę, o co w tym chodzi z tymi blokadami. Więc ja powiem Wam na takim przykładzie moim z dzieciństwa, kto tutaj parę live'ów już oglądał, to pewnie zna tą historię. Kiedy jak byłam mała, pojechaliśmy na wesele i mój wujek powiedział na tym weselu, to było w jakimś tam hotelu, że każde dziecko może sobie wybrać ze sklepiku hotelowego, co tylko sobie chce. No i tam poszliśmy, taka ekscytacja, można wziąć co się chce, nie ma w ogóle żadnych granic, no nie jed-, a tylko jedną rzecz. No i ja sobie wybrałam takie klocki i idę do mojej mamy i taty z tymi klockami, mówię wow, super, a oni tak, e, ale co, ale jak, ale klocki, ale po co ci, a co sobie inne dzieci wybrały, a ktoś sobie wybrał lalkę, a ktoś to, a ktoś tamto. I to było po prostu, ja byłam tak zawiedziona, ja byłam po prostu i od razu chciałam to oddać, od razu chciałam zmienić swoją decyzję, od razu chciałam cofnąć czas i potem jeszcze długo, długo pamiętałam tę sytuację i długo chciałam cofnąć czas i wziąć coś innego. I teraz, i to, to co ja mam zakodowane w tym momencie, to jest to, że ja nie umiem podejmować decyzji. Wszystkie decyzje, które ja podejmuję, nie sprawiają mi radości, nie wybieram dobrze, czyli moje wybory to nie są dobre wybory. I teraz to jest u mnie zakodowane i ja nie przeżyłam moich emocji związanych z tą sytuacją w tamtej sytu-, w tamtym momencie. Czyli zamiast wtedy, powie, nie wiem, rozpłakać się, bo różnie reagujemy, prawda? Albo, albo płaczemy. Ja po prostu zamarłam i pierwsze co to chciałam, cofnąć czas. Nie, to dziecko po prostu nie przeżywało żadnych innych emocji. A chodziło o to, żeby powiedzieć, Nie, to jest moje, to jest super, ja to chciałam, jest fantastyczne, e, jestem z tego zadowolona, nie wiem, po prostu stanąć w obronie siebie. Oczywiście wtedy jako takie dziecko to nie, nie mogłam też tak zrobić, bo rodzice się zachowywali jak się zachowywali, więc od początku miałam już to wgrane. I tak samo my mamy takie te rzeczy nie tylko z naszego dzieciństwa, ale także bierzemy to od, od naszych całych przodków, to co moja mama miała, to co mój tata miał, więc wiecie, to po prostu się tak samo nawarstwiało. Ale o co tutaj jest, co tutaj jest najważniejsze? Emocje w tym momencie, w momencie tego zdarzenia, bo mogłam się rozpłakać, mogłam powiedzieć, że, że nie wiem, ja chciałam to bardzo, dlaczego nie, dlaczego nie jesteście, nie cieszycie się ze mną, cokolwiek, prawda? Po prostu przeżywać te emocje i właśnie to o to chodzi w tym uwalnianiu, żeby przeżywać te emocje, które są w danym momencie. Oto, to jest właśnie uwalnianie tych emocji. I teraz co się dalej dzieje? I dalej, jak już jestem tutaj, gdzie jestem, mam te ponad czterdzieści lat i podejmuję, chcę podjąć jakąś decyzję, e, która, e, nie wiem, mam do wyboru kupić to lub kupić to, wziąć tą pracę albo wziąć tą pracę, pojechać tam albo pojechać tam, to ponieważ mam wgrane, że nie podejmuję dobrych decyzji dla siebie, to wybierając tą pracę dalej będę niezadowolona. I dlaczego tak się dzieje? Dzieje się dlatego, żebym, że cały czas dostaję takie sytuacje, żebym w końcu przeżyła te emocje, których nie przeżyłam za pierwszym razem. Czyli widzicie, wszystko to, co chcemy, dostajemy, tylko że te rzeczy nie mogą się przebić do nas przez tą ochronę, którą mamy, przez te nasze wszystkie blokady. Czyli ja chcę mieć jakąś tam wspaniałą, cudowną pracę, ale ponieważ mam blokadę, że nie wybieram dobrze, to uniwers, czy Bóg, czy cokolwiek w co wierzycie, mówicie tak, chcę mieć super pracę. To ten uniwers mówi, dobra, super, tu jest ta praca. Bierz. Ale, ale ja nie widzę tej pracy. No gdzie jest ta praca? No bo tutaj mam tą blokadę, że ja niedobrze, że ja nie umiem podejmować decyzji, że wszystkie decyzje, które podejmuję, nie są dobre dla mnie. I dopóki nie przeżyję tych emocji, dopóki nie uwolnię tej blokady, to cały czas będę dostawała właśnie takie, takie rzeczy, cały czas będę dostawała, żebym się w końcu od tego uwolniła, żebym w końcu to zobaczyła i żebym w końcu uwierzyła w to, że ja podejmuję dobre decyzje i że wszystko, co robię, jest najlepsze dla mnie. I wtedy <laughs> zaczynam widzieć Te inne okazje, które tak naprawdę ja widzę te inne okazje, tylko ja ich nie wybieram, bo przecież moje decyzje nie są dobre, ja zawsze podejmuję złe decyzje. Więc widzicie, to wszystko, co ja chcę, jest wokół mnie, tylko że ja wybieram po prostu coś innego. I tak jest ze wszystkim. I tak jest naprawdę ze wszystkim. Możecie sobie poeksperymentować, zobaczyć, co tak naprawdę chcecie zmienić teraz w swoim życiu, o co tak naprawdę prosicie, a co tak naprawdę dostajecie. I jeżeli dostajecie to, co nie chcecie, to bardzo jest ważne, żeby właśnie przeżywać te emocje, a nie dusić w sobie i mówić sobie, co tam każdy w głowie ma, a weź się, a, a nie przejmuj się, a coś tam, a coś tam, tylko właśnie czuć te emocje. Ja uwalniam je tą moją metodą R R T, czyli tą metodą ostukiwania, która jest po prostu fantastyczna, dlatego że mogę mówić wszystko, co chcę i ona jeszcze wzmacnia to, że przeżywam te emocje i przeżywając te emocje, czyli ja je uwalniam. I o to tutaj chodzi, żeby właśnie je przeżyć, uwolnić i iść dalej. I to jest to właśnie, co po prostu dla mnie to było takim wow, wielkim odkryciem, bo to jest też tak uwalniające, bo teraz widzę, że to wszystko, co dostaję, to są właśnie tylko i wyłącznie do uwolnienia i z drugiej strony wiara w siebie, w to, że ja mogę lepiej i że to, co ja robię, działa i że jestem na dobrej drodze. I wiem, że czasami jest to, to po prostu niezrozumiałe, czasami nie wiadomo, jak to zacząć, o co w tym chodzi, dobra, nie widzę, to jest takie, może być jakieś takie mylne, prawda? Więc ja mam taki program miesięczny mentoringu, cztery spotkania, ćwiczenia, nagrania do własnego odsłuchiwania z takim prowadzonym R R T, więc jeżeli chcecie zacząć i macie coś, co chcecie zmienić w życiu, ale nie wiecie jak, nie widzicie, jakoś to tam Wam się nie klei, nie wiecie, w którą stronę iść, to zapraszam, zapraszam do kontaktu i naprawdę takie cztery spotkania z ćwiczeniami, z, z, z nagraniem tego e, takiego prowadzonego R R T to jest fantastyczne, dlatego że ja na pewno zobaczę coś, czego Wy nie widzicie. I za-, często jest tak, jeżeli z, z kimś rozmawiam i zadaję jakieś pytanie, to się nie, nie, to nie moje, nie, nie, to nie moje. Jak macha się na to ręką, nie, nie, to nie moje, to zawsze jest, to jest moje. I czasami właśnie, zwłaszcza na początku, nie jest to wszystko takie jasne i, i nie widać tych wszystkich niuansów. Ale co najważniejsze, wszystko, czego chcecie, o co prosicie, jest. To jest, czeka na Was, czeka tylko na to, żeby te wszystkie blokady um, uwolnić. Żeby te wszystkie blokady uwolnić, czyli przeżyć te emocje. Co to, jeszcze tutaj dodam tylko, co znaczy to uwalnianie tych emocji. To naprawdę trzeba przeżyć. To nie mówimy, a jestem smutna, a jestem zła, a chce mi się płakać, tylko płakać, być złym. Oczywiście nie na kogoś, tylko i wyłącznie w samotności, nie na kogoś.
Ale przeżywać, przeżywać te emocje. Uwalniać, czyli przeżywać, czyli czuć, a nie mówić tylko o tym, że się coś czuje. Mam nadzieję, że ten live był pomocny, że mm, ruszycie z miejsca, że zaczniecie e, uwalniać te wszystkie blokady i dostrzegać te rzeczy, które są już wokół Was. E, będą kolejne ćwiczenia na grupie, także e, zachęcam do codziennego zaglądania na grupę, będą ćwiczenia, e, pełen program, także e, do zobaczenia wkrótce. Bye!